Dlaczego nie ma pana w Konfederacji i co pan sądzi o Bosaku?
W Konfederacji, nie tyle mnie, no, partii, której jestem prezesem, yy, chciałem, żebyśmy byli razem w Konfederacji, ale no, akurat yy, tak się złożyło, że pan Janusz wtedy nie był chętny na to, żebyśmy byli razem. No i tyle, no. Także nie tyle jest z mojej inicjatywy. Yy, o panu Bosaku, a, a teraz, ja mówię, no, wystraszyli mnie państwo tą informacją od, od, od przed chwileczką, co usłyszałem, że Konfederacja też poszła tą modą, żeby zdobyć głosy, to gotowi są też wspierać jeszcze zaostrzenie kar, kar, za, kar za mobbing, za molestowanie, za, za pójść tym tą modą kretyńską, nie? E, więc to, to mi, muszę to przemyśleć, ale to jest osobna sprawa. E, jak na razie widzę, że no mam nadzieję, że będziemy wspólnie funkcjonowali. Natomiast o panu Bosaku, cóż mam powiedzieć? No dobrze myślę, no. Jest, ma prezencję, jest e, wygadany, a już na pewno dość dobrą pamięć ma, przynajmniej to, co, co ten. E, i, I cóż, no, głosi sporo rzeczy, które ja głoszę, słusznych. E, głosi parę rzeczy, których ja nie głoszę, niesłusznych. E, I tyle. I osobiście go dość lubię, pana Bosaka. No i co mam? Tyle.